LEGO Castle to była piękna seria, reprezentowana przez dwie frakcje byków, tak jak w tym przypadku, no albo również smoków, jak w tej nowszej serii, no i lwów. A symbol lwa pozostał chyba nawet do tej właśnie najnowszego wydania LEGO Castle. Jednak dawno Castle nie było, ono nie powróciło na długo, zaledwie jedna seria, koniec, zamykamy temat. No i co? Właśnie teraz pewien polski LEGOtuber, dokładnie Klocki z Brodą, zaplanował coś świetnego. A co gdyby zrobić własny projekt LEGO Ideas właśnie z LEGO Castle? W dzisiejszym odcinku, który będzie raczej w większej części nie moim, ale właśnie Klocków z Brodą, zaprezentuję, albo raczej on zaprezentuje Wam swój projekt. Swój projekt na LEGO Ideas. Jak to napisał Brodaty Geek, robimy szum o polskie LEGO Ideas, hashtag polskie LEGO Ideas. No i właśnie ja do tego szumu również chcę się dołączyć. No i bez już zbędnego przedłużania obejrzcie materiał przygotowany przez Klocki z Brodą.
Cześć, z tej strony Broda. Od niedawna na stronie LEGO Ideas znaleźć możecie moją drugą propozycję potencjalnego nowego zestawu LEGO, a mianowicie projekt modułowego zamku rycerskiego o nazwie, i tu niespodzianka, Modular Knights Castle. Projekt ten jest moją skromną próbą przywrócenia na półki sklepowe zestawów ze starej dobrej serii Castle, mniej więcej takich, jakimi ja bawiłem się w dzieciństwie, tyle że rzecz jasna w nieco zaktualizowanej formie. W skład zestawu wchodzi 6 podstawowych rodzajów modułów, z których możemy budować nasze średniowieczne twierdze. Najprostszym z nich jest fragment zwykłego zamkowego muru, który składa się z trzech segmentów połączonych ze sobą zawiasami. Dzięki nim możliwe jest przede wszystkim dosyć dowolne kształtowanie muru i tym samym uzyskiwanie również różnych kształtów całego zamku, w tym tworzenie konstrukcji całkowicie zamkniętych. Podobne rozwiązanie stosowane było w starych zamkach LEGO, tam zazwyczaj umożliwiało ono przede wszystkim otwieranie zamku i uzyskiwanie dostępu do jego wnętrza. Na szczycie murów znajdują się platformy, które pozwalają na dosyć swobodne rozmieszczanie minifigurek broniących zamku rycerzy. Są one głębokie na 3 study, dzięki czemu miejsca jest całkiem sporo. Do łączenia fragmentów muru z pozostałymi modułami służy bardzo prosty system składający się z pinów i gniazd technik. Również w przypadku tego rozwiązania wzorowałem się oczywiście na oryginalnych zamkach LEGO z lat 80. i 90. Zostało ono przeze mnie jedynie lekko podrasowane.
Każdy z modułów tworzących podstawę zamku, czyli poza fragmentami murów również podstawy wież oraz brama główna, o których powiem więcej za moment, posiada z jednej strony dwa piny technik, z drugiej natomiast dwa pasujące do nich gniazda. Dzięki takiemu układowi połączone moduły nie obracają się względem siebie i całość jest bardzo stabilna. Drugim, wspomnianym już typem modułu jest podstawa wieży, która jak sama nazwa wskazuje umożliwia rozbudowę zamku w górę poprzez tworzenie niskich lub wysokich wieżyczek. W poziomie możemy ją łączyć z murami oraz bramą za pomocą wspomnianych pinów, natomiast w pionie możemy na nią nałożyć jeden z dwóch rodzajów modułów. Półotwarte blanki wieńczące niską wieżę lub moduł środkowy wysokiej wieży. Do zwieńczenia tej ostatniej służy natomiast kolejny typ modułu, czyli pełne blanki. Moduły te łączą się ze sobą za pomocą jedynie czterech studów, dzięki czemu ich montaż i demontaż jest stosunkowo łatwy. Wewnątrz zarówno podstawy, jak i modułu środkowego wieży znajdują się dosyć obszerne komnaty, w których możemy chować obrońców zamku, z okienkami umożliwiającymi im obserwację i na przykład ostrzał nieprzyjaciela z łuku. Oba rodzaje blanek również zapewniają sporą ilość przestrzeni do swobodnego rozmieszczania minifigurek. Chciałbym w tym miejscu wspomnieć, że wygląd blanek mojego zamku został zainspirowany innym projektem zamieszczonym na LEGO Ideas kilka lat temu, a mianowicie Kingdoms Modular Castle Creator autorstwa Michaela Kalkwortha. Polecam Wam zapoznanie się z tym rewelacyjnym projektem, który nie zdołał niestety uzbierać odpowiedniego wsparcia, aby stać się zestawem LEGO. Wielka szkoda, bo moim zdaniem naprawdę na to zasługiwał. Wracając jednak do mojego zamku, ostatnim i zarazem najbardziej złożonym jego modułem jest brama główna. Jej najważniejszymi elementami są rzecz jasna podnoszona krata oraz działający most zwodzony. Kratę obsługujemy przy pomocy prostego, przepinanego uchwytu, który możemy zamocować na różnych wysokościach. Możemy go również odpiąć zupełnie i w ten sposób na przykład błyskawicznie opuścić kratę. Most zwodzony podnoszony i opuszczany jest z kolei za pomocą znajdującego się na szczycie bramy kołowrota. Obok kołowrota do dyspozycji pozostaje wystarczająca ilość miejsca, aby bez problemów zmieścić dodatkowych obrońców. Po bokach bramy znajdują się zamocowane na zawiasach dwa krótkie fragmenty murów. Pozwalają one na jeszcze większą swobodę kształtowania zamku, ale też oddzielają szczyt bramy od ewentualnie połączonych z nią wieżyczek. Dodatkowym elementem zestawu jest prosta wieża oblężnicza z opuszczanym pomostem zamontowanym na wysokości górnych platform zamkowych murów. Może ona zostać wykorzystana przez rycerzy atakujących zamek do łatwego dostania się do jego wnętrza. W jej środku dostępna jest też spora ilość przestrzeni, w której napastnicy mogą ukryć się przed strzałami obrońców do czasu podprowadzenia wieży pod mury. Jeśli chodzi o samych rycerzy, do mojego zestawu wybrałem przedstawicieli dwóch moim zdaniem najbardziej klasycznych kastlowych frakcji z lat 80., czyli Krzyżowców i Black Falcons. Obie frakcje reprezentowane są przez pięciu zbrojnych, po trzech żołnierzy, dwóch łuczników oraz dowódcę na koniu. Brama główna oraz wieżyczki zamku mogą zostać przyozdobione tarczami i flagami odpowiednimi dla każdej z frakcji. Co więcej, ozdoby te mogą zostać łatwo wymienione, jeżeli na przykład jedna z frakcji odbierze zamek z rąk drugiej.
I to wszystko, jeżeli chodzi o opis mojego projektu. Link do niego znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Ja ze swojej strony mogę Was tylko gorąco poprosić o oddawanie na niego Waszych głosów i z góry za nie wszystkie podziękować. Chciałbym w tym miejscu podziękować też jeszcze komuś, ponieważ z tego co wiem, mój projekt wzbudził zainteresowanie wśród koleżanek i kolegów LEGO youtuberów i część z nich prawdopodobnie w ramach wsparcia zdecydowała się na udostępnienie tego filmu na swoich kanałach. W związku z tym wszystkim Wam, którzy pojawiliście się tutaj przed lub zamierzacie pojawić się po moim gadaniu, wielkie i serdeczne dzięki. Naprawdę bardzo doceniam. Trzymajcie się mocno i do usłyszenia.
Mam nadzieję, że projekt Klocków z Brodą się Wam spodobał. Jeśli tak, to zachęcam Was do oddania głosu na stronie LEGO Ideas. Link znajdziecie również w opisie. Ja się już będę z Wami żegnał, bo co tutaj ja mam dodawać? Klocki z Brodą Wam wszystko wyjaśnił. Teraz tylko idźcie głosować, aby Castle przynajmniej jeden zestaw powrócił na rynek. Idźcie głosować, żeby Polska zaistniała również na LEGO Ideas. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!